You are crazy man.
Thank you.
Thank you.
Thank you very much.
Pytam Michała, czemu nikt nie pływa? Bo to pizdy i amatorzy. Nie ma nic wspólnego z B H P.
Płyniemy!
Nie wiemy gdzie. To nie było do końca przemyślane.
Zaczyna się faza rozliczenia. Niby fajnie, ale co ja kurwa odjebałem?
Nie róbcie tak idiotycznych rzeczy jak my, bo z B H P to ma niewiele wspólnego.
Zrobiliśmy dokładnie to, z czego najbardziej się śmialiśmy. Czyli najpierw przypłynęliśmy i nie mamy jak wrócić.
Tam w oddali ktoś próbuje zrobić to co my, ale to nie jest takie proste. Przepłynęliśmy sto pięćdziesiąt metrów po otwartym oceanie i jesteśmy tutaj. Zobaczcie, jakie widoki. Jest pięknie, ale pojawia się kolejny problem. Jak my kurwa stąd wrócimy?
Jak stąd wrócimy?
Jest to jeszcze w fazie planów.
A kto jest za to odpowiedzialny?
Kto? No kto?
No kto?
No ja!
No kto?
Michałek.
Mimo bardzo krytycznej sytuacji jest z nami koszulka tejsted i nas wspiera w tych momentach. Jest to niby pięknie, ale tak naprawdę jesteśmy kurwa troszeczkę zaniepokojeni tym, jak stąd wrócić.
Dlatego kupujcie koszulki tejsted, pięć dych za jedną.
A dla lokalnych turistas mamy specjalny sklepik.
Już wiem, jak się czuł Tom Hanks w Castaway poza światem.
Mało. A tu Krzycha przyprowadź.
<laughs> Wyobrażasz sobie Stasiaka?
Ej kurwa, jak on by się w tym momencie tutaj znalazł w takiej sytuacji jak my, to by był koniec. Krzysiek, pozdrawiam cię.
Ale korzystając z tego, że jesteśmy już tutaj, zrobię mały unpacking naszej jaskini. Tu mamy stół, tam kuchnia, tutaj pokój zabaw, tutaj jest siłownia i jest e, rope do siłowni. Line.
I live.
E, tam mamy wyjście na ogród, tutaj wyjście do basenu. E, tam jest sypialnia, zaraz wam zademonstruję sypialnię. Mamy też mini zoo. O, a tutaj jest sypialnia, proszę bardzo, jaka ładna. Pomijając fakt, jak to jest kurwa zjebane to, co zrobiliśmy, to tu jest, tu jest pięknie. A może byśmy tak muszelki zabrali stąd? Z groty, z której nie możemy się wydostać? Proszę, jedna.
Przypłynęła taksówka po nas.
Jeszcze nie mów hop, nie powiesz hip.
Uuu. Czego cave'a?
Żyjemy!
Chyba płyniemy.
Tak nam się spodobało w jaskini, że teraz wykupiliśmy wycieczkę i zwiedzimy takich jaskiń dwadzieścia, ale już będzie raczej bardziej bezpiecznie, nie będziemy musieli pływać w oceanie, który jest dzisiaj bardzo niespokojny. Teraz na milimetry. Zobaczcie. A tutaj miejsce, z którego wyruszyliśmy. I w tym miejscu, obok tego statku, znajduje się nasza jaskinia, którą Tejsted zdobyło. Na nogach. Najsłynniejsza jaskinia na terenie Algarve. A my tam byliśmy, dopłynęliśmy tam, bo ten człowiek, który siedzi przede mną, wymyślił, że dopłyniemy sobie tam na tym cypelku. Szkoda, że w połowie myślałem, że umrę i wypluję płuca. Ale było warto. Zobaczcie. Nie, Poros?
Tak było.
Poros cały czas przyciera oczka, bo nie, bo nie dowierza.
Ze zdziwienia. Mała zmiana planów. W naszym super zaplanowanym tripie nie jedziemy do Faro, tylko śpimy w miejscowości, w której jesteśmy, czyli w Albu...
Wejrze.
Wejrze. W Albufeirze. Podobno to jedna z najpiękniejszych miejscowości nadmorskich na wybrzeżu kurortów i
Kurortów.
Za sześćset metrów na rondzie drugi zjazd.
dostarczy nam... Kurde. I dostarczy nam wszystkiego, czego potrzebujemy. A po dzisiejszym dniu potrzebujemy tylko jednego.
Piwo.
<laughs> Dokładnie. Powiedzieliśmy, że jesteśmy from Poland.
Wszystkie sightseeing mamy z alkoholem.
That's the nicest hostel I have seen, to, to be honest.
Okay.
Yep.
This is our shared kitchen, all right? You can use everything, of course, a part of the food of the other people. You can keep your stuff here if you like. We are not full at the moment, but you still have a fridge in your room, okay? Microwave, toaster, boiler, mas- machine to make juice. Okay, here you can wash and dry your clothes if you if you drink too much, maybe you need to wash your clothes, okay?
<laughs> Oh,
Just speak
That's our friend guys.
great. <laughs>
<laughs> Just speak to me or Paulo, it's the owner. He will be in the reception.
Mhm.
It's not that man who was there. It's another one.
We will call you.
Mhm.
Okay. Okay, then just keep your stuff and then you come to the reception to
Okay, give me five.
Okej.
make the payment, okay?
Jedziemy na polowanie, musimy upolować jakiegoś tam kurczoka. Michał, co dzisiaj serwujemy w naszej kuchni Tejsted?
Dzisiaj będzie tradycyjnie polsko-por... polsko-portugalski kurczak z polpą pomidorową i makaronem typu penne.
Najważniejszy składnik każdej kolacji to jest dobre piwo. Tutaj Michelo e, doprawia swoje pasta alla Michelo i ona będzie, będzie dobra?
Będzie taka pyszna, że aż z klapków wyskoczysz.
Wczoraj ocenialiśmy prace kulinarne Borosa, dzisiaj Michał Zieliński. Jak, jak oceniasz swoją? Bo chyba ty jesteś jedyny w stanie to ocenić.
Ja oceniam, że jakościowo jest lepsze niż wczoraj. Aczkolwiek,
Jakościowo jest lepsze niż wczoraj.
aczkolwiek przesadziłem ciutko z pieprzem.
Prawie swoje pasta alla.
Jestem cały mokry, ale szczęśliwy.
Ja...
Może Marcin jako obiektywny, obiektywny werdykt.
Ja odpowiem... Ja opowiem tak.
Hmm? Hmm.
Piwerko, dobra rzecz.
A ja sobie pozwolę na chwilę takiej refleksji po tym, co dzisiaj zobaczyliśmy, bowiem ogląda, oglądaliśmy groty skalne. Mieliśmy też okazję zderzyć się z potęgą oceanu. I doszedłem do, do wniosku, że podróżowanie po takich miejscach daje niesamowitą okazję do tego, żeby odkrywać w takich bardzo prostych rzeczach, jaką jest ocean. I mówimy o nim w szkołach, mówimy o nim na lekcjach, w życiu codziennym też nam się zdarza mówić o nim, a podczas podróżowania jesteśmy w stanie zgłębić taką tajemnicę, jaką jest właśnie um, i taką prostotę właśnie tym, czym jest. I to daje ocean, to daje podróżowanie.
Dlatego warto podróżować. Warto się wybierać właśnie w takie podróże i nie siedźcie w jednym miejscu, nie jedźcie do hotelu, e, siedzicie tam e, po siedem godzin dziennie, idziecie na plażę, oglądacie telewizor i, i to wam nic, to, to nic nie wnosi do waszego życia. To jest bez sensu. Jedźcie, zwiedzajcie jak najwięcej, codziennie bądźcie w innym miejscu, czerpcie z niego pełnymi garściami, poznawajcie ludzi. To jest wartość podróżowania.
¡Puta Barça! ¡Puta Barça! ¡Puta Barça!
Kurwa bardzo!
¡Puta Barça, cabrones! ¡Independencia! ¡Toma independencia! ¡Hijo de puta!
Michał, ja się czuję